Poznajcie LuxPaw w Morzywole koło Końskich. Największy wybór ogrodzeń konstrukcji stalowych i balustrad. Co bardzo ważne, firma jest ich producentem. Znakomita jakość, konkurencyjne ceny. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów pod adresem Morzywół trzydzieści sześć A. W ofercie ogrodzenia metalowe, ogrodzenia palisadowe, konstrukcje stalowe, ogrodzenia łupane, kostka brukowa, ogrodzenia panelowe, balustrady. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, numer kontaktowy siedemset dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt pięć trzysta czterdzieści jeden, e-mail biuro małpa luxpaw kropka com kropka pl, strona internetowa w w w kropka luxpaw kropka com kropka pl.
Narodowy Instytut Dziedzictwa, Ministerstwo Kultury oraz Gmina Końskie we wtorek zorganizowały konferencję pod tytułem Muzea w obiektach poprzemysłowych jako spoiwa społeczności w rewitalizacji. Uczestników spotkania gościł konecki Dom Kultury przy ulicy Partyzantów. Wiele uwagi poświęcono Muzeum w Sielpi, którego wielka przebudowa niebawem powinna się rozpocząć. Głównym organizatorem wydarzenia był Narodowy Instytut Dziedzictwa.
Udało nam się zgromadzić właśnie praktyków i fachowców w temacie adaptacji obiektów poprzemysłowych do funkcji muzealnych. I wszystko to jest w kontekście rewitalizacji, ponieważ tutaj w gminie Końskie trwa właśnie budowa nowego programu, gminnego programu rewitalizacji, w ramach którego my jako Narodowy Instytut Dziedzictwa staramy się wspierać gminę w adaptacji dawnego Muzeum Zagłębia Staropolskiego do, do nowych funkcji, do tych nowych funkcji muzealnych. Chcemy, żeby to było takie miejsce, które tętni życiem, chcemy, żeby to było miejsce, które gromadzi mieszkańców, jest też taką odskocznią trochę od, od tego terenu rekreacyjnego, który Państwo mają po drugiej stronie drogi, czyli tego zalewu, żeby to było też tak komplementarny, komplementarne usługi turystyczne. Także zgromadziliśmy tutaj fachowców, którzy prowadzą właśnie muzea na terenie całej Polski.
Wśród prelegentów znaleźli się między innymi kustosz Muzeum Kanału Bydgoskiego Tomasz Izajasz czy odpowiedzialny za Muzeum Lniarstwa w Żyrardowie Jacek Czubak. Z kolei o Muzeum w Sielpi podczas specjalnego wykładu opowiadał burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański.
Pamiętam długą debatę na temat symbolu, który potrafiłby łączyć ziemię konecką po odrodzeniu powiatów w powiecie koneckim. Debata nad tym, co powinno być elementem herbu spajającego ziemię konecką, doprowadziła do wyłonienia pewnej formuły opartej na historii tej ziemi i to w części gospodarczej. Dzisiaj symbolem herbowym Konecczyzny jest koło wodne. Bardzo charakterystyczny element gospodarki tego regionu, przynajmniej w osiemnastym wieku i w następnych spotykany w zasadzie co krok. Dzięki licznym rzeczkom, strumykom, ciekom wodnym.
Koło wodne było istotnym elementem uzyskania, a potem przenoszenia energii napędzającej rozmaite tutaj zlokalizowane zakłady, od najprostszych kuźnic dysponujących jednym młotem przez bardziej skomplikowane.
Konferencja nieprzypadkowo została zorganizowana u nas. W najbliższych latach Muzeum w Sielpi ma stać się perełką, a pierwsze środki na ten cel już pozyskano.
Pierwszy krok został zrobiony, to znaczy gmina już przyjęła od, od N O T u ten obiekt i to jest wielkie wyzwanie, to jest przede wszystkim wielkie wyzwanie finansowe, organizacyjne. Wiem, że też Państwo już dosta-, otrzymali grant w wysokości czterech milionów złotych na remont tego obiektu. Przede wszystkim trzeba go zabezpieczyć, ponieważ obiekt jest w złym stanie technicznym, on jest zamknięty przez P I N P, także pierwszym krokiem jest zabezpieczenie tego obiektu i dopiero potem myślenie nad tym, jak rozwijać tą funkcję edukacyjną.
Na przebudowę budynków dawnej walcowni i pudlingarni na terenie Muzeum Staropolskiego w Sielpi Gmina Końskie otrzymała w ramach Funduszu Inwestycji Strategicznych cztery i pół miliona złotych. Środki będą przeznaczone na podstawowy remont budynków, między innymi modernizację dachu. Inwestycja ma być zaczątkiem do stworzenia w Sielpi nowoczesnego obiektu muzealnego godnego dwudziestego pierwszego wieku.